No i witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Age of History 2. Powiem wam tak, zajrzałem tym razem w Discorda. W końcu, nie no, ostatnio często na nim bywam, więc was też na niego zapraszam, ponieważ tam się dzieje ogólnie polityka. Ale zajrzałem tam na kanał propozycje na odcinek i znalazłem bardzo ciekawy, bardzo fajny też scenariusz po prostu. Znaczy scenariusz, bardzo fajny pomysł w sumie. I polegał, znaczy w sumie, co ja wam będę pierdolił, macie po prostu go na ekranie, co nie? Czyli żeby zagrać Rosją i z jakiegoś małego kraju, inwestując w niego i dzięki działaniom politycznym i tak dalej, no stworzyć go po prostu silnym. Dlatego wiecie co, ja sobie wypatrzyłem Kosowo. Dlaczego Kosowo? Bo myślę, że to pójdzie sprawnie. Wiecie, tu sobie zaatakują Macedonię, Czarnogórę, Albanię, Serbię, Bośnię i tak dalej, i tak dalej. I to będzie mój potężny sojusznik. W takim razie, no ja zapraszam was do oglądania. No i w ogóle sorry, jakby znowu było mnie słychać jakoś inaczej, ale kurwa, ten mikrofon to troszeczkę, mówię, odpierdala FIFA, Rafa, co nie? Ale ogólnie się przeprowadzam za niedługo do nowego mieszkania, więc myślę, że tam sobie będę miał większe biurko, bo na tym po prostu nie mam miejsca, póki to nawet na mikrofon, co nie? Jak tutaj mam komputer, to ja po prostu kurwa nie mam miejsca nawet na myszkę praktycznie. Ale będzie nowe biurko, będzie nowy mikrofon, bo przecież chyba na to zbieram pieniądze z donate'ów na live'ach, jeśli oglądaliście, a za niedługo w sumie te live'y też powrócą, więc warto być na bieżąco. Mówię, naszym celem na dzisiejszy odcinek, grając Rosją, powiem wam tak, wojna chińska to kompletnie to odpada, bo jakby Rosja zaczyna wojnę z Chinami, co nie? I to jest największa bolączka. Pierwsze, co ja bym chciał zrobić, to też wiadomo, poprawiamy sobie relacje z Kosowem, poprawę relacje, proszę bardzo, i z Chinami, no bo one to kuźwa dosłownie nas zawsze atakują. Z Kazachstanem my tu naprawdę nie chcemy żadnych wojen, ze Stanami Zjednoczonymi, no z tymi wszystkimi krajami trzeba sobie po prostu poprawiać relacje, bo mówię, wojna to nie dla nas jest. No i ogólnie to drugi raz gram Rosją, co nie? Badania, aha, 36 punktów, no nie no kurwa, zajebiście. Przyrost populacji? Nie. Bo my, wiecie co, my nie inwestujemy w ogóle w siebie, dlatego ja dam sobie na przykład wpływy z podatków, żeby mieć jak najwięcej pieniędzy. Tu jest podatków, zarządzanie, na przykład, żeby mieć po prostu jak najwięcej pieniędzy dla mojego sojusznika. Tak, będziemy wszystko inwestować w Kosowo. Wiecie co, ja nawet jestem chętny do... Znaczy posunę się do takiego kroku, nawet usunę całe wojsko po prostu. No i co? Czy zaczniemy po prostu od wysyłania pieniędzy? Można. Wyślemy im 25 tysięcy na przykład, 18 tysięcy, 14 tysięcy i poprawiamy z nimi relacje, żeby też sobie wziąć z nimi po prostu za chwileczkę tutaj sojusz. Aha, tylko nie mamy punktów, wiecie, są dyplomatyczne, bo ze wszystkimi poprawiamy relacje. Teraz, dobra, mamy sojusz z Kosowem już, co nie? Ja podbieram pieniądze, wyślę im zaraz to wszystko handlem po prostu, bo my już mamy ogólnie inflację. Dlatego teraz patrzcie, Kosowo, dajecie im full pieniędzy, wypowiedz wojnę, Czarnogóra. Mam nadzieję, że moje Kosowo nie upadnie w pierwszej turze. Byłbym z tego powodu bardzo zły, ale zrekrutowali. 35 chciałem powiedzieć. Ej, dobra, dobra, udało się. Wiecie co? Moje pieniądze nie poszły na marne. Ty, oni cały zaanektowali nawet. Jest, kozacko. Ty, może się okazać, że stworzenie potężnego Kosowa będzie łatwiejsze niż myślałem. No i kurwa, no mamy wojnę ze Stanami Zjednoczonymi. Przecież ja specjalnie nawet z nimi poprawiałem relacje.
Nie, no oni sobie kurwa żarty robią. No nie no. Wiecie co, ja będę cały, cały czas klikał co tur, żeby wziąć z nimi rozejm, bo nie no kurwa mać, no to jest jakaś żart, no. Jeszcze zaraz mi tu jakiś desant pierdolną, to się popłaczę. Ale dobra, stosujemy taktykę dalej, czyli wysyłamy ogólnie full pieniądze. Full pieniądza wysyłamy do Kosowo. Wypowiadacie wojnę Macedonii tym razem. Proszę was, wygrajcie to. Nie załamujcie mnie, 5000 rekrutujecie wojska. Nie no, popierdoleni są, czy wy to widzicie? Oni kurwa ćpają, co nie? 100%. No ale desant to taki jebnęli, kurwa, 1000 jednostek. Ale udało im się, okej, bardzo mi się to podoba. Macie prezenty jeszcze, bo z tego co wiem, jak się wysyła botu pieniądze, to on inwestuje w ekonomię. I oczywiście, że tak jest jakby w ogóle, patrzcie, cały czas inwestuje ten bot tak naprawdę w jedną prowincję, a ja dalej atakuję Stany Zjednoczone. Dobra, może teraz się Stany zgodzą na rozejm. <laughs> Kurwa mać. Oby mi tylko Kosowo tylko nie upadło. Relacji z nimi już nie musimy poprawiać. Czy wy możecie nie? Wiecie co, 20 tur czekamy, żeby oni sobie podbili Macedonię zaraz do końca już. <laughs> Nie no kurwa, ja nie dam rady z tymi Stanami. Ja się tu popłaczę zaraz. Dobra, podpisali rozejm, jest sukces, są same pozytywy. Albania nam zjada, o nie. Ale dobra, wiecie co? Kosowo jest tak OP, że patrzcie co one teraz robi. Handel, złoto, wypowiedz wojny Albanii. Oni zajmą Albanię, ja w to wierzę naprawdę. Proszę, <laughs> zajmijcie to. Jest, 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 jest. Kurwa mać. Ej, powiem wam, że to może być łatwiejsze niż myślałem. Znaczy, kurwa, żeby mi dziś nie skapitulowali czasem, bo będzie lipa. Ja po prostu, wiecie, to cały czas będę im wysyłał też pieniądze, żeby oni mogli inwestować, inwestować i jeszcze raz inwestować. Dobra, wiecie co, też sprawdzimy. O, relacje z Chinami są super, co mi się też bardzo podoba, bo nie będzie wojny z Chinami, a to jest najgorsze, co może nam się przytrafić. Ty, Kosowo jest 32. Ja pierdolę, ona ma 100 tysięcy ekonomii już. Ja tak szczerze mówiąc, ja mogę nawet już dawać takie coś, żeby na przykład atakowali sobie Bośnię. Tak przynajmniej mi się wydaje i czy też tak będzie? Czy oni tą Bośnię rozjechali? Ja pierdolę. Czy wy to widzicie? Ej, my jesteśmy na miejscu 9, bo my w nic nie inwestujemy, po prostu sobie siedzimy. Dobra, teraz kochani tak, proszę bardzo, pieniążki dla was. Dokończcie sobie Albanię, więc proszę bardzo. Ty, no powiem wam, bardzo fajny pomysł. Jeśli macie jeszcze jakieś pomysły, wiadomo, piszcie mi to na Discordzie, tylko też taka informacja dla was, bo jeśli piszecie jakieś, na przykład, nie wiem, stwórz Dolny Śląski, podbij nim całą Polskę i coś tutaj Europę, to spoko, ja to zrobię. Tylko skąd ja mam kurwa wziąć Dolny Śląsk? Ja nie tworzę cywilizacji, znaczy gdzieś tam kiedyś tworzyłem, potrafię, wiem jak to robić, ale to będzie taka amatorka, że wy tego nie będziecie chcieli oglądać. Więc jak jakiś fajny scenariusz macie, to wiecie tam, możecie podesłać, co nie? Tam w ogóle kurwa jakieś prześcieradło ze mną wisi na drzwiach, co to kurwa jest w ogóle? Kosowo będzie silniejsze ode mnie, jak chuj. Nie wiem dlaczego autor akurat chciał, autor tego pomysłu, nie wiem dlaczego chciał akurat, żebym zagrał Rosją.
Ale już niech mu będzie. Pierdolą się zaraz w Serbię. Taką mam nadzieję. Kto jest mocniejszy, Serbia czy Bułgaria? Serbia jest słabsza, dobra. Czyli teraz tak, proszę bardzo. Handel Kosowo, ilu oni już są na 17 miejscu. Pokonacie Serbię? Ej, nie załamujcie mnie. No i proszę bardzo. Dobra, teraz tak, panowie, dokończcie sobie Bośnię jeszcze, bo tak, po prostu, Bośnia jest słaba, więc sobie ją dokończycie. Możecie chyba lecieć od razu na Chorwację. Ja wam wysyłam, proszę bardzo, 230 tysięcy monet, więc wy sobie na Chorwację od razu polecicie, którą po prostu zjeżdżacie, miażdżycie ją. I wiecie co, w sumie jak już tak atakujecie, to zaatakujcie sobie od razu Słowenię, bo czemu by nie? No i kurwa super, no jakby Kosowo zaraz będzie top 1, obstawiam, co nie? Ono już jest silniejsze od nas, ono już jest ósme. Dobra, wysyłamy pieniążki, wysyłamy, wysyłamy cały czas. Proszę nas, żebyśmy dołączyli do wojny przeciwko Węgrom. Dołączę, ale się nie będę udzielał, bo te Kosowo chyba sobie te Węgry samo po prostu pokona, więc... Tak, oni już są na takim etapie, że dosłownie sami wypowiadają wojny. I mam się po prostu zgadzać na konferencję. Dobra, macie więcej pieniędzy, atakujcie tą Serbię już do końca. Wiesz co, Kosowo, bo nas ogólnie bardzo nie lubi Bułgaria, a mi no tutaj przeszkadza, więc fajnie by było, jakbyście ją pokonali. Ej, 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 spokojnie, spokojnie. Jeszcze na wojnę ze Szwajcarią chcecie iść, no dobra, no dołączę, no czemu nie? Ważne, że Bułgarię podbili. Ej, ale Kosowo to ma kurwa serio dużo tych wojen, ale oni sobie poradzą, oni są OP. Jeszcze jakim pieniądze będę wysyłał? Do Rumunii, ej, dobra, to już będzie kłopot. Ja odmawiam, bo nie chcę się w to mieszać. Trzeba wysłać im pieniądze w chuj. Chuj pieniędzy trzeba im wysłać, żeby oni wygrali wojnę z Rumunią, bo to już jest mocniejszy trochę kraj jednak. No ale wiecie, jak ja im co turę wysyłam po 20 tysięcy, to oni raczej no będą mieć tyle pieniędzy, żeby tyle taką armię zrekrutować. No kurwa, taką mam nadzieję, bo póki co to tak nie wygląda. Dobra, wiecie co, ja im wyślę po prostu wszystko handlem. No nie, Kosowo, nie załamuj mnie, ale oni jakiś comeback robią, chyba się uda. Macie więcej pieniędzy, macie więcej pieniędzy. Wojny z Kuwejtem mam dołączyć? Nie chcę wojny z Kuwejtem dołączać. Ja mam wam tylko wysyłać pieniądze, taka jest moja rola. No, trochę się męczą ogólnie z tą Rumunią, już te straty naprawdę są bardzo duże. Tym bardziej, że no widzicie, ja cały czas po 40 tysięcy im wysyłam naturę, więc dobra, chyba w końcu zrekrutowali odpowiednią ilość wojska. Udało się. 3 prowincje zostały. Udało się. <laughs> Jakie to Kosowo jest pojebane. Lepiej się steruje tymi krajem niż kurwa nim gra, dosłownie. Ale ogólnie, ej, Kosowo się zmieniło w Królestwo Jugosławii. To jest. No dobra, no czemu nie? I czemu mi wojnę wypowiedziała Rumunia? Jakby wzywam do broni Jugosławię i na tym się to kończy. I jeszcze Nambia. No dobra, wypowiadam im wojnę też. Jakby tutaj mój sojusznik bardzo chętnie się zaopiekuje Rumunią. W sumie już ją skapitulował. Nasz cel jest taki, żeby nasze Kosowo, czyli Królestwo Jugosławii, było po prostu top 1. W ogóle podpisujemy rozejm z Nambią, bo w sumie po co nam wojna z Nambią. I chyba będzie atak na Mołdawię albo na Ukrainę, oby nie na Ukrainę, bo może być lipa. Ona jest szósta.
Ona jest szósta, więc oby nie. Damy wam 100 tysięcy, zaatakujcie sobie Mołdawię, dokończcie ją po prostu tutaj, żeby formalności było po prostu już. Super. Jeszcze Austrię macie na widoku, więc ja bym bardzo się cieszył, jakbyście Austrię też zaatakowali. To wygląda zajebiście. No i teraz właśnie jest problem, bo tak, tu jest Francja. Ona jest pierwsza, ale ją odpierdoliły, pojebały ją, kurwa, nie wiem. Tu jest Francja, ona jest pierwsza. Dobra, a i Szwajcaria, dobra. Szwajcaria jeszcze może sobie podbić nasz super sojusznik, tak go nazwiemy, super sojusznik. Ej, czy ja po prostu wysłałem pieniądze? Nie, dobra. Wypowiesz wojnę... Co ja kurwa robię? Ej, ja Szwajcarii prawie wysłałem pieniądze. Nie, tak nie ma być. Dobra, jeszcze sobie zaatakujecie ogólnie Szwajcarię. No bo czemu by nie? Ojej, oj. Oni się tu sprzeciwiają trochę, wyślemy wam troszeczkę pieniążka jeszcze. Coś sobie nie dają rady z tą Szwajcarią, szczerze mówiąc, tak jak myślałem, dopiero teraz się odbili i sobie ich skapitulowali też. Jeszcze zajmie i pewnie jeszcze zaraz zajmą też Maltę, z tego co widzę. No i teraz jest problem już, bo gdzie tu atakować? Tu jest Ukraina, co nie? Tu jest Francja, to jest pierwsza, jest lipa. Jestem ciekaw, czy te Kosowo pokonałoby sobie Ukrainę. Wiecie co? Pokonałoby, pokonałoby. Myślę, żeby pokonało, tylko że oni prowadzą wojnę ze Szwecją. Ja mam wciul pieniędzy. Ogólnie wciul pieniędzy mam. Mamy dołączyć do wojny przeciwko Kenii. No spoko, ale kurwa, ja wolał jednak z nimi rozejm. Po co mi wojna z Kenią? No bez przesady. Kurde, jestem ciekaw. Właśnie, no, ja bym szczerze stawiał, że pokonają tą Ukrainę, no bo ona, patrzcie, 89 prowincji tylko, populacja dużo mniejsza, ekonomia mniejsza, no. Myślę, że jest to możliwe, tylko muszą oni skończyć te wojny, które prowadzą teraz. Dobra, to jest świetny pomysł, świetny moment, żeby nasze Królestwo Jugosławii zaatakowało sobie Turcję. Turcja prowadzi wojnę, więc... O ja pierdolę, ile oni tych jednostek rekrutują, ile oni tego tutaj wysyłają. Jakie to jest po prostu piękne. Nic nie robisz, a bot rekrutuje 70 tysięcy wojska i na twoje zawołanie podbija dany kraj. Świetnie się na to patrzy. Będzie konkretna wojna, ponieważ nasze Królestwo Jugosławii zaatakuje zaraz Ukraina. To jest naprawdę konkretna wojna. Ukraina prowadzi wojnę ze Szwecją, ma takie horrendalne straty, że to się po prostu musi udać. Macie 360 tysięcy, macie powiedzieć wojnę Ukrainie. Proszę, żeby to się udało. I Ukraina zajmuje pierwsze prowincje. No będzie konkretna wojna, ale mówię, raczej te Kosowo powinno wygrać moim zdaniem. Tym bardziej ze wsparciem moich funduszy, tutaj zaraz proszę bardzo, handel 140 tysięcy płynie do was. Oni to po prostu muszą wygrać. Dobra, chyba im dobrze idzie, chyba bardzo dobrze im idzie, bo widzę, że to już dosłownie końcóweczka została, jednak dosyć szybko to poszło. Serio? Kurwa, Polska mi wypowiedziała wojnę ze Stanami. Nie no, te kurwa Stany tak trolują grę przecież. Zaraz będą robić tutaj desanty. Aha, i ogólnie Polska ma też wojnę z naszą Jugosławią.
Teraz pytanie, czy ona sobie poradzi na dwa fronty? Jeszcze ma wojnę z Arabią Saudyjską, nie wiadomo dlaczego. To naprawdę jest konkretny sprawdzian, bo jeśli oni to... O rany boskie, co tu się dzieje? Czy wy to widzicie? Ja pierdolę. No, ej, ej, rozbierają mi moją Jugosławię. Dlaczego? Polska jest siódma, czemu ona jest taka mocna? Wysyłam tyle pieniędzy, ile mogę, ale... Nie, no to Polska strollowała grę całą. To nawet nie Stany, to kurwa Australia jest jakaś. No to jest kurwa śmieszne. Serio, rozjebali mi Jugosławię. Jakaś kurwa Polska z Ukrainą. Czy wy to widzicie, ludzie? Australia przechodzi przez tereny Gruzji i mi się wpierdala. Czy to jest normalne? To jest Australia? To jest Australia. Czy to jest normalne, ludzie? Czy wy to widzicie? Jak kurwa być normalny i grać w tą grę? Nie da się. To kurwa jakiś, nie wiem, kto to jest kurwa jakiś żart. Przez tereny Gruzji jeszcze mnie... Nie, no co tu się dzieje? Wszystko się psuje. Nie wiem, czy to jest kurwa popierdolone, co tu się dzieje, co nie? Ciekaw, skąd oni tu mają pod kilka tysięcy wojska. Interesujące. Dobra, wypierdalaj Australię, bo mnie kurwa krew zaleje. No i bardzo dobrze. Ogólnie podpisaliśmy rozejm z Polską i Polska zyskała w tej wojnie. Naprawdę, patrzcie, zajęła sobie Austrię, zajęła sobie Szwajcarię i musimy ratować teraz, żeby wygrała nasza Jugosławia wojnę z Ukrainą. Tego, już tutaj dosyłamy pieniążki bardzo szybko. A powiem wam, że było ogólnie blisko upadku. Naprawdę, była już tragedia. O, ta wojna to ekonomicznie to po prostu jest tragedia dla nas. Czemu mnie każdy atakuje? Ja nie mam złych intencji, ja nawet nikogo nie atakuję, a mnie każdy atakuje. Jest to Gruzja, pojebani. Nie no, oni mnie atakują, oni myślą, że mnie podbiją, oni są kurwa na miejscu 30 i mi wojnę wypowiadają. Halo, policja. Mnie trzeci raz w tej grze atakują Stany Zjednoczone. Ludzie, czy wy to kurwa widzicie? Co ja zrobiłem? Co ja zrobiłem, się pytam. Jezus Maria, ta Rosja jest tak ekonomicznie rozjebana, że czemu mi wojny wypowiada kurwa mać Japonia? Ona nie chce rozejmu, ona chce się bić. Nie chce, nie, ona musi się bić, ona rozejmu nie chce. Stany też nie chcą rozejmu. Kanada mi wypowiada wojnę, ja nic nie robię, przecież tylko kurwa siedzę. Jugosławia nam upada. Ja jestem kurwa w beznadziejnej sytuacji, bo mój kraj jest ogólnie beznadziejny. Jesteśmy na miejscu 18, bo my dosłownie nic nie rozwijamy. Nic. Japonia stwierdziła, że będzie mi zajmować Syberię. Czemu nie? Weź tu kurwa graj w tą grę. Ja mam wojnę z Norwegią, która ma jedną prowincję. Ty serio, jakby ja nic nie robię, nawet nie powinienem mieć wrogów, bo jakby... Dlaczego? Jakby ja nikogo nie atakuję, a zobaczcie, ile mam wrogów. Po prostu, przez to, że jestem Rosją chyba. Nie no kurwa mać, nie wierzę, tu się dzieje człowiek, tu się ludzie, tu się dzieją takie rzeczy. Nie wiem ile już tur siedzę. Cały czas wysyłam pieniądze mojej Jugosławii, która prowadzi wojnę z Polską. Wiecie dlaczego? Bo Polska jest kurwa mać jakaś OP. Zawsze jak ja muszę grać, to kurwa Polska jest nie wiadomo jak potężna. Francja to już dobrze nie ma z nią wojen, tylko tyle powiem. Ale co jest kurwa mać z tą Polską? Ona jest tak OP po prostu. Zobaczcie ile strat mają. Pół miliona strat, pół miliona strat. Jugosławia była druga. Ona nie może podbić Polski, bo Polska jest jakaś popierdolona. A mi znowu wojnę wypowiada Australia, która nie chce rozejmu. Jeszcze weź sobie dostęp wojska, o proszę, patrzcie na to, od Turcji, nie, Irak, Od Iraku mają i od Turcji, czyli zaraz znowu tutaj będą ataki. Już się na to nie mogę doczekać. Oczywiście, że tak. Kocham tą grę. No, powiem wam, że było pięknie. Jakby mieliśmy super relację z Francją i pamiętacie, jak ja powiedziałem, że dobrze, że nie mamy z nią wojny? No niestety mamy wojnę, przynajmniej nie ja, tylko mój sojusznik, który miał być potężny, był potężny, miał swojego prima, a aktualnie no jest w czarnej dupie, bo nie wiem, czy widzicie, ma wojnę z Francją, ma wojnę z Polską, gdzie straty mówią same za siebie. I tak naprawdę te Królestwo Jugosławii zostało pogrążone przez to, że była wojna z Ukrainą. Tak, ktoś mi przed chwilą wjechał do pokoju, ale prześcieradło przynajmniej zniknęło. No, ja już tutaj naprawdę, no niestety, bo te Królestwo Jugosławii potężne, one jest tak ekonomicznie po prostu zniszczone, gdzie wcześniej miało tej ekonomii bardzo dużo, teraz jest tragedia po prostu. No wiecie co, to jest moment, że ja się dosłownie poddaję. Mamy wojnę, kurwa, z Japonią któryś raz znowu. Ja siedzę, nic nie robię. Po prostu mnie atakuje Japonia któryś, kurwa, raz już z rzędu. Nawet wam tego nie pokazywałem, ile razy ona mnie atakowała. Wy teraz widzicie, że mnie atakuje chyba drugi albo trzeci raz, nie wiem już sam. Ona mnie kurwa z 5 razy już atakowała przynajmniej, co nie? Ale to już jest naprawdę, już mam dosyć tego. Challenge uznaję za prawie udany, ale co to jest w ogóle? Czy wy to widzicie, kurwa? Ej, powstał w kraju nazwy Age of Civilization. Ktoś to widział? Komuś się też tak stało? Jakby, co jest, kurwa? Nie wiem, ale wydaje mi się, że tym pojebanym akcentem możemy skończyć ten odcinek. No niestety Jugosławia upadła nasza, stare Kosowo dokładnie, powstało Age of Civilization i zaatakowała mnie Japonia. Więc te wszystkie trzy czynniki składają się w kupę i to jest idealny po prostu moment, żeby zakończyć ten odcinek. Ja dziękuję wam za dzisiejsze oglądanie. Pamiętajcie, propozycje, scenariusze wysyłajcie mi też na Discorda. Ja dziękuję i żegnam.